Liberia leży w zachodniej Afryce. Graniczy z Oceanem Atlantyckim, Sierra Leone, Gwineą i Wybrzeżem Kości Słoniowej. Żyje w niej blisko 3,5 miliona ludzi, w tym ponad 2 miliony dzieci i młodzieży. Historia tego kraju jest bardzo burzliwa, dramatyczna i krwawa. W zakończonej w 2003 roku, a trwającej 14 lat wojnie domowej zostało zabitych ponad 200 tysięcy osób, a milion emigrowało do innych krajów Afryki i USA. Najdramatyczniejszym okazał się problem tzw. dzieci żołnierzy. Ponad 38 tysięcy z nich brało udział w wojnie jako żołnierze, tragarze, nosiciele amunicji, kucharze i niewolnicy seksualni. Jednym z jej skutków jest 80% zgwałconych dziewczyn i kobiet. Ludzie żyją tu bardzo ubogo, to ich domy to niewielkie murowane pomieszczenia pokryte najczęściej blachą, w których żyje nawet kilkanaście osób. Brakuje im toalet, kanalizacji, bieżącej wody, elektryczność jest dostarczana z generatorów. Ogromnym problemem jest także minimalnie rozwinięta edukacja czy inna opieka socjalna. W lipcu 11-osobowa grupa wolontariuszy Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego przy Liceum Salezjańskim we Wrocławiu odbywała tutaj miesięczny projekt misyjny. Był to już ich 10. projekt. Po wcześniejszych w Ganie, Mongolii i Syberii, tym razem przyszedł czas, aby w Matadi, dzielnicy stolicy kraju Monrovii, poprowadzić w Don Bosco Youth Center wakacyjny obóz dla dzieci i młodzieży. Pojechali tam, aby pracować, aby przywrócić nadzieję.